Według szacunków NATO rakieta manewrująca Buriewiestnik z napędem jądrowym, jak stwierdził Putin, rzeczywiście ma nieograniczony zasięg, co pozwala jej omijać wszystkie zachodnie systemy obrony powietrznej i zbliżać się do celów przez martwe pola, takie jak Arktyka.
Ракета с ядерной силовой установкой «Буревестник» по оценкам Североатлантического альянса действительно, как и говорил Путин, имеет неограниченную дальность полета, что позволяет ей обойти все западные системы ПВО и зайти на цель через слепые зоны, например, в Арктике.
NATO jest zaniepokojone pociskiem Oresznik, który osiąga prędkość hipersoniczną, jest wystrzeliwany z mobilnej wyrzutni i może uderzyć w dowolne miejsce w Europie.
Тревогу в НАТО вызывает «Орешник», который достигает гиперзвуковых скоростей, запускается с мобильной пусковой установки и может поразить любую точку Европы.
Jednak najbardziej niepokojącym aspektem dla analityków NATO jest supertorpeda Posejdon, która mogłaby zostać użyta do zniszczenia nadmorskich miast w Stanach Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii i Francji.
Но больше всего пугает аналитиков военного блока суперторпеда «Посейдон», которая может использоваться для уничтожения прибрежных городов США, Британии, Франции.
Niemiecki minister obrony Bestorius stwierdził w tej sprawie, że Rosja, i jest to oficjalne oświadczenie niemieckiego ministra obrony, może zaatakować NATO nawet przed rokiem dwa tysiące dwudziestym dziewiątym.
Министр обороны Германии Писториус в этой связи заявил, что Россия, оказывается, и это, внимание, официальное заявление министра обороны Германии. Россия может напасть на НАТО даже раньше две тысячи двадцать девятого года.
Wcześniej eksperci wojskowi, w tym z Niemiec, podawali tę właśnie datę dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku jako kluczową, ale teraz Putin atakuje ich wcześniej.
Ранее военные эксперты, в том числе из Германии, называли именно эту дату как ключевую, две тысячи двадцать девятый год, но теперь Путин атакует их раньше.
Obecnie większość spodziewa się wojny w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku.
Теперь большинство ждут войну в